Zobaczymy sobie ten fragment na początek, jak świętowali Chorwaci. Oczywiście nie było się bez śpiewów po tym zwycięstwie w rzutach karnych nad Brazylią, wyeliminowanie faworyta. No a to się skończyło tym, że taki mały naród, ale taka dzielna reprezentacja świętowała w hotelu w taki sposób. No to Łukaszu, czekamy na tłumaczenie. Co oni tam śpiewali w tym hotelu, ci Chorwaci?
Tak, no tu trzeba dodać, że to trener Zlatko Dalić, tak, selekcjoner już po meczu z Japonią, wrzucił na swoje social media i teraz po meczu z Brazylią. Tutaj piosenka mówi o Chorwacji, tak, Jaki, jaka Chorwacja jest pięknym krajem, a ten fragment, który widzieliśmy sobie, tu zapisałem, gdy sobie przypominam, łza się kręci. Wspomnienia zaczynają pachnieć, wszystkie ślady ojczyzny, w której się urodziłem i narodowych obyczajów. Ta Chorwacja słynie z tych piosenek i zapraszam wszystkich, jak będzie, będą gdzieś blisko, gdzie gra Chorwacja, zobaczą, jak ten cały stadion śpiewa i ta piosenka się niesie. Coś wspaniałego, to nie tak jak my Polacy, krótkie to takie frazy, tylko naprawdę to są balady, pieśni, pieśni, które trwają.
Pan zna, panie prezesie, jakieś dobre przyśpiewki yy, międzynarodowe albo polskie?
No znam, a chociaż zgadzam się, że, że u nas ubogo z tym w Polsce, nie tylko na meczach. Generalnie nie jesteśmy niestety narodem rozśpiewanym, a byliśmy. Hmm. Te piosenki ludowe, nawiązujące do tradycji, do ludowych obyczajów, właśnie Chorwacja, Bałkany generalnie, Ukraina. Natomiast u nas jakoś tak poszliśmy w kierunku sto lat.
Nic się nie stało.
Nic się nie stało, jesteśmy z wami i w zasadzie koniec. A przecież mamy tyle pięknych ludowych pieśni.
Jeszcze była kiedyś taka przyśpiewka polscy sędziowie, ale to już się nie śpiewa tego.
I to, i to Chorwa...
No, to słaba była, tak, tak.
To słaba była. E, tak, to ja się e, zgodzę. Chorwacja właśnie to są stare piosenki, ale one są właśnie wyciągnięte i to właśnie się śpiewa na stadionach, bo są krótkie, ale też trzeba po prostu się cieszyć. I Chorwacja w przerwie na przykład w Splicie grali teraz Ligę Narodów z, z mistrzami świata Francuzami, to piętnaście minut śpiewają. Wszyscy się cieszą, nikt nie idzie, nie wiem, żeby zamówić sobie kiełbaskę czy tam Coca-Colę, tylko tam cały stadion jak dyskoteka.
Ale to pewnie się też z domu bierze, że w domach pewnie śpiewają Chorwaci. No, y,
No moja żona wczoraj się darła tutaj w Warszawie i pewnie sąsiedzi myśleli, kto się wprowadził.
y, kiedyś jak byłem w waszym wieku, to się jeszcze u mnie w domu kolendy śpiewało, przez pół godziny cała rodzina na Wigilię.
Nie, no teraz też się śpiewa, panie prezesie, kolendy.
A teraz nie, puszcza się z tego, z, o, z tego, o.
Odchodzi się. Ja pamiętam, jak mój brat starszy na fleciku, kolenda, tak, tak, to było kiedyś.
Tak, tak było.
Panie prezesie, to już o samym spotkaniu i o tym, dlaczego ta Chorwacja miała taki powód, żeby świętować. Odwrócili losy spotkania i to z nie byle kim. Pan się spodziewał, że Brazylia odpadnie już w ćwierćfinale i to z Chorwacją?
No powiem szczerze, że nie. Nawet przed mistrzostwami mówiłem, że Brazylia jest dla mnie faworytem całych mistrzostw. No szybko się <laughs> mój, moje proroctwo zdezaktualizowało, no ale Chorwacja genialnie. Co prawda tu mówiłem Łukaszowi przed programem, że, e, no, że trochę Brazylia im podała na tacy, bo uznali, że już jest po meczu, tam pięć minut, dowieziemy, poklepiemy. No nie, to nie z Chorwacją. Z Polską może by się udało, ale nie z takim zespołem jak Chorwacja.
To właśnie do ciebie, Łukaszu, pytanie o odwrócenie, odwrócenie losów tego spotkania, bo tak, mamy zero do zera, dogrywka, Neymar strzela, w zasadzie sam indywidualnie wywalczył tę bramkę w sto szóstej minucie i nagle na tą drugą połowę dogrywki mm, Brazylia wychodzi bez tempa, tak jak pan prezes zauważył, poklepiemy, dojedziemy. No i ta bramka dla Chorwacji. Błąd Brazylijczyków, którzy nie wrócili, czy pokaz siły determinacji Chorwatów?
Nie, no tak, wróćmy do początku spotkania. Pierwsza połowa, gdzie jeszcze Chorwacja miała siły, dominacja. No, Brazylijczycy nie mieli, nie mieli futbolówki w ogóle, statystyka podań Chorwacja więcej wymieniła niż Brazylia. To też pokazuje, że Chorwacja nie cofnęła się i się przestraszy, przestraszyła tych Canarinhos.
Prawda.
Później brak sił, dogrywka z Japonią, Brazylia zmieniała z Kamerunem, tak, drugi garnitur, więc ten faktor zmęczeniowy był widoczny. No ale później trener Dalić, tak, tą akcję zapoczął Luka Modrić, Vlasić, Orsić, Petković. To są zawodnicy, którzy weszli z ławki rezerwowych, doprowadzili do e, rzutów karnych i byłem spokojny, bo to jest ósmy mecz od Euro dwa tysiące szesnastego i siódma dogrywka.
E, Łukasz, nawilżaj tam gardło, bo będzie dzisiaj ciężko z programem po tych wczorajszych śpiewach.
A jeszcze, a jeszcze, a jeszcze jest półfinał.
A jeszcze jest półfinał i też pewnie się skończy dogrywką, znając Chorwatów, ale...
Nie, czuję, że bo dwadzieścia cztery lata Chorwacja w ogóle czeka, żeby wygrać mecz w regulaminowym czasie gry. To była Holandia, mecz o trzecie miejsce, dziewięćdziesiąty ósmy, pewnie prezes Listkiewicz pamięta lepiej niż ja.
Pamiętam.
I myślę, że Argentyna to jest ten mecz, że w dziewięćdziesięciu minutach Chorwacja skończy Argentyńczyków.
A to za